Rajewski debiutuje w fenomenalnym stylu. Ja miałem ciarę, jak oglądałem twoją walkę. No, takiej dominacji dawno nie widziałem, jeżeli chodzi o nasze walki tu w KSW. Serdeczne gratulacje.
Dziękuję bardzo. Wymarzony debiut. Ja tego nie widziałem z boku, robiłem swoje, ale z tego, co dochodzą mnie słuchy, wyglądało to bardzo dobrze, także bardzo się cieszę. Trener zapasów Arkadiusz Kordus mnie również pochwalił za obrony zapaśnicze. Tym bardziej się jeszcze cieszę.
Wiosło się zna na rzeczy, nie?
Tak jest.
Pierwsza runda, dostałeś kilka łokci, to jedyna taka w miarę wyrównana była, bo kolejne dwie totalnie zdominowałeś 10-8. A powiedz, te łokcie poczułeś, nie czułeś, czy w ogóle jakby zapomniałeś o tym od razu?
No właśnie drugi raz słyszę o tych łokciach, aczkolwiek no ja no nie wiem, czy mogę powiedzieć, że je przyjąłem czysto. Może gdzieś tam obtarły, ale nie zrobiły wrażenia na mnie.
To jest tak, że musiałeś się troszkę rozpędzić i nabrać tego już tempa i tego luzu, bo jak ja podliczyłem, ja tutaj z Filipem Sadowskim siedziałem, oglądałem tę walkę, to jak liczyliśmy ciosy, które wyprowadzałeś, to chyba 95% skuteczności, większość wchodziła i tak jak się śmiałem, jeszcze Tomek Drwal walczyć ostatnio z Łukaszem, wyprowadził też 95% skuteczności, ale on wyprowadził może 12 ciosów na całą walkę. Ty wyprowadziłeś przez 10 sekund 12.
Przyzwyczaiłem fanów do tego, że potrafię kopać. Tym razem chciałem pokazać, jak boksuję.
Jak było blisko do nokautu a propos tych kopnięć?
<laughs> Wydawało mi się, że po wielu ciosach powinien już paść. No, wykazał niesamowitą odporność na ciosy. Albo być może nie był tak odporny, ale jakoś wytrwał. No, wielki szacunek dla niego za postawę. Ja robiłem swoje.
Klan Rajewskich 2-0 dzisiaj.
Mega się z tego cieszę. Mam nadzieję, że Czerwony Smok 3-0.
Duża presja bić się na gali z bratem, na tej samej gali, w tym sensie, że są dwie walki i no, na pewno to jest obciążenie.
To znaczy ja nie lubię oglądać walk moich braci, wolę sam wychodzić do walk. Nie wiem, czy mogę nazwać to strachem, raczej takim stresem albo świadomość tego, co się wydarzy. No, ale jak już zobaczyłem, jak odbywa się walka mojego brata, tak, to już byłem coraz spokojniejszy. Już w trzeciej rundzie w ogóle byłem spokojny, wiedziałem, że ją prowadzi dobrze, że się odnalazł i tylko czekałem na ostatni gong albo może jakiś, że go ustrzeli tam gdzieś.
Skoro mowa o klanie Rajewskich, to w sumie was jest czterech i jeszcze siostra jest, ale wiem, że trzeci brat się też bije. A co z czwartym, bo to wszyscy się biją.
Wszyscy czterej się biją. Mhm.
To czy...
Niedługo będzie można ich zobaczyć.
To, ale rozumiem, ty w formule MMA.
W MMA.
A w jakiej federacji?
Jeszcze do końca nie wiem, ale rozmowy trwają.
A jakieś propozycje z tych topowych organizacji faktycznie? Bo robicie, nazwisko jest, nazwisko jest.
No może KSW jeszcze nie, ale coś blisko.
Mhm.
Wróćmy do ciebie. Jaki masz plan na KSW? Bardzo ciekawa kategoria wagowa. Chcesz tutaj namieszać?
<laughs> Jest kilka nazwisk, z którymi chętnie się zmierzę, ale 66 też mnie interesuje. Interesuje mnie starcie z czołowymi zawodnikami obu tych kategorii. No i jest taki zawodnik w 66, z którym chciałbym sprawdzić swoje umiejętności, też jest niesamowitym stójkowiczem i ja po prostu chcę sprawdzić siebie.
Prosimy o nazwisko od razu.
Saladin Parnas?
Tak. To jest Saladin.
Kolega klubowy Armena nawet.
Tym lepiej.
No to już jest to najwyższa półka, gdzie się celuje, no ale o to chodzi w tym sporcie, żeby mierzyć w te najwyższe laury.
Tak.
To podkręćmy może trochę atmosferę. Mówił wczoraj Gamer podczas ważenia, że Saladin go wyzywa, kiedy Gamer nie walczy, kiedy Gamer wraca, to Saladina nagle nie ma. A jak ty to oceniasz?
No, jeśli Gamer nie będzie chciał pójść po Saladina, to ja chętnie to zrobię.
Czyli chciałbyś wyjaśnić tą sytuację trochę.
Jest twoim...
<laughs> Można tak powiedzieć. Ja chciałbym się zmierzyć z Saladinem. Już mówiłem, zanim jeszcze się tutaj dostałem, zanim się dostałem do KSW, już tam wstawiałem jakieś posty, były one lekceważone, no bo nie walczyłem w tak dużych federacjach z takimi nazwiskami mocnymi, ale no, oglądam tego zawodnika, podoba mi się jego styl walki i ja chcę no, sprawdzać się umiejętności swoje stopowymi, bo no, to jest całe moje życie, ja poświęcam sztukom walki całe swoje życie i chcę sprawdzać swoje umiejętności, bić się z najlepszymi.
To sytuacja na papierze wygląda w ten sposób w tej chwili. Jesteś debiutantem, wygrałeś jeden pojedynek, ale znamy sytuację w KSW niejednokrotnie, gdzie debiutanci nawet mierzyli się w walce o pas. Masz za sobą 5 wygranych walk z rzędu. Czy to faktycznie jest możliwe i realne, że twoja druga walka to byłoby już Saladin Parnas i zmierzenie o pas?
No ja mam nadzieję, że zostanie wszystko tak poprowadzone, że się zmierzymy. Myślę, że byłoby to bardzo widowiskowe dla wszystkich.
Mhm.
Włożę trochę kij w mrowisko, wywodzicie się ze stójki. Czy MMA nie jest trochę koniecznością z racji tego, że ten sport to naprawdę bardzo urósł, a K1 gdzieś tam powiedzmy troszkę jest w cieniu?
Myślę, że stójkę... Jakby to powiedzieć.
I to od razu ci wchodząc w słowo, jeszcze przypomnę Tomka Sararę z Krakowa, który też gdzieś o tym, no niedoceniony jakby zawodnik gdzieś tam i finansowo, bo o tym mówimy najbardziej, a to MMA jednak ma możliwości.
O. No Tomek Sarara niesamowite umiejętności. Też chciałbym go zobaczyć w tej dyscyplinie.
Mhm.
A co jeżeli chodzi właśnie o tę konieczność bicia się w MMA, czy to nie jest tak, czy po prostu się przebranżowiliście i jesteście teraz fighterami?
Nasza stójka, jak widać, dobrze funkcjonuje w MMA. W MMA też się odnajdujemy, są obrony, są obalenia, jest praca w parterze. Coraz, coraz trudniej nas zaskoczyć. I w stójce jak najbardziej możemy się bić. Gdyby była jakaś fajna organizacja w Polsce stójkowa, wydaje mi się, że mój brat Mateusz Rajewski dawał fenomenalne widowiskowe pojedynki i fajnie by było, gdyby właśnie jakaś federacja powstała i I moglibyśmy też pokazać się w kickboxingu jak najbardziej. To jest sport, to co prawda wywodzimy się z sandy, zanim był kickboxing, ale właśnie stójkowe sporty, no trochę ich mało teraz, nie?
Tak sobie jeszcze myślę, no i spytam o to. Łukasz 800 gram nie zrobił wagi, nie udało się. Ty współpracujesz ze Skibą, bo wiem dobrze. Czy będziesz chciał porozmawiać z swoim bratem, żeby też tą współpracę rozważył?
Wydaje mi się, że no właśnie, mój brat, no wydaje mi się, że będzie mądrzejszy teraz i jeżeli chodzi o wagę, to zacznie to robić tak jak trzeba. No niektórzy muszą dostać po prostu nauczkę, nauczyć się na własnych błędach i mam nadzieję, że wydaje mi się, że jest w stanie to zrobić, po prostu trzeba się przyłożyć do tej wagi. Z mniejszego pułapu startować i do zbijania.
To co teraz? Jakie plany? Odpoczynek?
Nie czuję się kontuzjowany, zmęczony, także może tydzień odpoczynku, wracam do treningów i pracuję dalej. Dla mnie sztuki walki to jest <laughs> dzień, robię to co dzień, także to jest dla mnie taki chleb powszedni, że tak powiem.
To jak już rozmawiamy o tym mistrzu w kategorii 6-6, no 10 października kolejne KSW, więc dawno nie walczył. Jeżeli się uda go tu sprowadzić, kto wie, zawalczyłbyś?
Byłbym zainteresowany.
Od nas to wszystko. Wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.